Gramy po raz dwudziesty trzeci z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy, natomiast w naszej szkole po raz trzeci.
Witam Państwa bardzo serdecznie i bardzo się cieszę, że tak licznie Państwo do nas dzisiaj tutaj przyszli. Zbieramy pieniążki na właśnie pediatrię, onkologię i geriatrię, a nie w tym roku na kardiochirurgię, ale i dla opieki medycznej również osób starszych. Ale chciałam powiedzieć, że my włączamy się nie tylko w Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Chciałam tutaj dzisiaj Państwa poinformować, że no od niedawna, bo pewnie od jakiegoś pół roku, na terenie gminy powstało stowarzyszenie, które to jest Stowarzyszenie na Rzecz Inicjatyw Społecznych Pomóżmy Sobie Wspólnie. W pracę tego stowarzyszenia również są zaangażowani pracownicy naszej szkoły. I ja bym, korzystając dzisiaj z okazji, chciała zachęcić Państwa również do wszystkich chętnych do zaangażowania się w pracę tego stowarzyszenia.
Był pastuszek bosy, na fujarce grał, pasał w górach owce i w szałasie spał. Nagle aniołowie z nieba bieli przyfrunęli, obudzili go, gdy spał, gdy spał. Obudzili go, gdy spał, gdy spał. Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, bo narodzenia czas wypełnił dni. Tam, gdzie stajenka razem z bydlątkami leży dzieciąteczko i na sianku śpi. Świat na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś wita czas. Wielki pastuszku, jasną drogą niebo płonie, na niebie pierwszej gwiazdy blask. Na niebie pierwszej gwiazdy.
Początek mamy świetną rzecz do wylicytowania. Krzesełeczko wędkarskie w bardzo dobrej konstrukcji, bardzo dobre, dobrze wykonane, z plecaczkiem z tyłu.
Kolor zielony.
Cena wywoławcza tego krzesełeczka to pięćdziesiąt złotych. Kto z Państwa jest w stanie dać pięćdziesiąt?
Już mamy chętną jedną osobę.
Jest pierwsze pięćdziesiąt. Kto z Państwa da więcej?
sześćdziesiąt po raz pierwszy. siedemdziesiąt po raz pierwszy. Kto da więcej? osiemdziesiąt.
osiemdziesiąt złotych Naprawdę porządne krzesełko.
po raz pierwszy. Kto da więcej?
Plecaczek pojemny, ryba się zmieści, nawet duża.
Nie tam ryba, tam się ryby gdzie indziej się trzyma, tu się trzyma inne rzeczy. Kto da więcej? osiemdziesiąt po raz pierwszy. Kto da więcej? osiemdziesiąt pięć po raz pierwszy. dziewięćdziesiąt po raz pierwszy. Kto da więcej? dziewięćdziesiąt po raz pierwszy. dziewięćdziesiąt po raz drugi. dziewięćdziesiąt po raz trzeci. Pani dyrektor jest szczęśliwą nabywcą pierwszego fanta.
Teatrzyk Śmieszek widzów pięknie prosi o nową wersję bajki o Jasiu i Małgosi. Jaś i Małgosia idą do lasu, śpiewając od czasu do czasu.
Wycieczka do laseczka, do zielonego, ho, ho, do zielonego, ho, ho, do zielonego.
Jaś miał wędkę na ciasteczka, na coś słodkiego, je, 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 na coś słodkiego, je, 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 na coś słodkiego.
Słodycze i rzucasz się na nie.
Torcik, chałwa, ciastka kruche.
Jasiu, przestań się, a. Jasiu, nie bądź łakomczuchem.
Sernik, piernik, czekolada.
Jasiu, przestań się objadać.
Dwie szarlotki, pączków dziesięć.
To na pewno skończy źle się.
Po zjedzeniu jeszcze jednej tabliczki czekolady Jaś łapie się za brzuch.
Ojej, jaki on blady.
Małgosia wzywa doktora.
Przyszła pora na doktora i wygłosić trzeba morał. Nie potrzeba czarownicy, by pojechać do lecznicy.
Łóżko ma za parawanem na wierzchołku góry szklanej.
Która godzina? Która godzina?
Która godzina? Śpiąca. Pierwsza godzina. Oto łóżeczko, oto pierzyna. Śpiąca królewna do łóżka idzie. Kiedy się zbudzi, trudno przewidzieć. Królewna śpi i książę jej się śni. Śpiąca królewna śpi i książę jej się śni. Śpiąca królewna śpi. Śpiąca królewna śpi, dworzanie patrzą przez drzwi. Która godzina? Pękła sprężyna, zegar na wieży stanął. Księcia nie widać, królewna kima, włosy siwieją dworzanom. Mijają lata, pół wieku przeszło, dworzanie poszli na rentę. Wtem książę jedzie, zbudź się, królewno, już słychać konia tentent. Która godzina? Spadła pierzyna, a wy się za głowy łapcie. Królewna całe życie przespała i książę ujrzał babcię.
Osiem godzin snu na dobę starczy całkowicie. Dłużej nie śpij, bo uwaga, możesz przespać życie.
Wobec tego nie śpimy, tylko dziękujemy widzom, że klaskać się nie wstydzą.
Ja czekałem najbardziej chyba. I teraz Państwu przekażę, pokażę, co to jest.
Proszę Państwa, Łukasz normalnie przez dwa dni się przygotowywał do tego momentu.
Tak. I do dziś nie wiem, co powiedzieć.
Sam wykupił.
Proszę Państwa, mamy kalendarz. To jest je... Takich kalendarzy powstało trzysta sześćdziesiąt i tylko cztery są z orga-, ory-, oryginalnymi autografami. I teraz uwaga. Na tych kalendarzach są motocyklistki ze swoimi motocyklami. I teraz tak, to są motocyklistki z Płocka i okolic. Akurat tu mam czerwiec. Na czerwcu jest e, nasza nauczycielka pani Martyna Jagińska.
Nauczycielka języka angielskiego, zapalona motocyklistka.
Tak jest. I mamy tu właśnie różne zdjęcia e, właśnie fanek motocykli.
Te motocykle, proszę Państwa, należą do tych motocyklistek.
Czerwiec.
To nie są rekwizyty, to jest ich własność.
Dokładnie. I teraz tak. E,
Proszę A jakie cena wywoławcza tego wyjątkowego kalendarza to pięćdziesiąt złotych. Mamy dopiero początek roku. Minęły piękne zdjęcia, bardzo klimatyczne, przepiękne.
widzimy, jest most.
Jest pani pierwsza chętna, brawo! Jest pierwsza chętna, która da pięćdziesiąt złotych. pięćdziesiąt po raz pierwszy. Kto da więcej? Kto da więcej? Kto przebije panią? Kto da więcej? pięćdziesiąt? Po raz drugi.
Drugi. Po raz trzeci.
Łukasz? Trzeci.
Sprzedany.
Gratulujemy, brawo!
God knows what is hiding in those weak and drunken hearts. Yes, he kissed the girls and made them cry. Now his face, the misadventure. God knows what is hiding in those weak and sunken eyes. Fiery crowds of muted angels, giving up and getting nothing back. Oh, people, help the people. And if you're homesick, give me your hand and I'll hold it. People, help the people. And I Will drag you down. Oh, and if I had to break, oh, and if I had to break, I'll be cold as a stone, reach of the cool and turn if I lose those hearts away. God knows what's hiding in this world, only to consequence behind the tears, inside the lights, the dark is slowly dark and sunsets. God knows what is hiding in those weak and strong enough. Guess alone the next came knocking, no one needs to be alone, no second. People, help the people, and if you're homesick, give me your hand and I'll hold it. People, help the people, nothing will drag you down. Oh, and if I had to break, oh, and if I had to break, I'd be cold as a stone, reach of the golden turn, if I lose good hearts away. People, help the people, and if you're homesick, give me your hand and I'll hold it. People, help the people, nothing will drag you down. Oh, and if I had to break, oh, and if I had to break, I'd be cold as a stone, reach out the golden turn, if I lost your hearts away.
Halo, halo. Proszę Państwa, to wszystko, co dla Was dzisiaj przygotowaliśmy. Dziękujemy serdecznie. Można również zostać i bawić się z nami, potańczyć, pośpiewać.